To jest mój alfabet, a ja jestem reżyserem filmowym, nazywam się Krzysztof Zanussi. Dusza śpiewa. Chyba tylko zawodowi filmolodzy, czyli filmoznawcy, mają świadomość, że istnieje taka istotna różnica między serią, serialem, a tak zwaną antologią, czyli zbiorem filmów, które coś łączy, czasem jeden bohater, czasem jedno miejsce, czasem jakiś element, nawet czasami rekwizyt, ale z których każdy jest osobny i całkowicie autonomiczny. Tak było z Dziesięciorgiem Przykazań Krzysia Kieślowskiego. I ja także w pierwszych latach wolności kręciłem do telewizji kolejne odcinki takiej antologii opowieści weekendowe, czyli to się łączyło tym, że każda z tych opowieści w jakiś tam sposób działa się w czasie weekendu. Nie było to, było to czasem troszkę naciągane, ale to był ten taki pozorny łącznik, tak jak każdy zaczynał się od widoku z okna, tak żeby po prostu było coś podobnego. I była ta sama muzyka, która miała przywołać gospodarzy z kuchni, że leci odcinek, który chcieli zobaczyć. Tak nauczono mnie, że trzeba chytrze postąpić, żeby ludzie nie przegapili kawałka, który w danej chwili leci w telewizji. I ja w ramach tych opowieści, jedna z pierwszych, która mi przyszła do głowy, które napisałem, to była Dusza śpiewa. Dusza śpiewa, czyli to jest coś, usta milczą, dusza śpiewa, to są słowa z operetki, więc w ogóle mało szlachetnie to brzmiące, ale wyszło to całe to opowiadanie z życia, no jeden do jednego. Ja po pierwsze byłem sąsiadem dyrektora Filharmonii Narodowej Kazimierza Korda przez ileś lat. Mieszkaliśmy razem w tym samym domu na Żoliborzu. Niemal codziennie spotykaliśmy się na schodach, które łączyły nasze mieszkania i mieliśmy różne bardzo żywe dyskusje. I ponieważ no wiadomo, że dyrygenci, podobnie jak reżyserzy, to są z natury despoci, więc dość wiedziałem, że Kazimierzowi najlepiej ustąpić, bo trudno z nim wygrać, ale nie mieliśmy rzeczowych konfliktów. Natomiast któregoś dnia on mi powiedział, i to już było po Bożym Narodzeniu, a przed Nowym Rokiem, że szuka pomysłu, żeby ktoś poprowadził koncert ten noworoczny, żeby to było takie domowe i żeby to takie nie było według takiej rutyny zawodowej, zawodowego konferencjera. No przyznałem mu rację, że to świetny pomysł, a on mi na to powiedział, to wiesz, to chyba ty to zrobisz. Więc ja powiedziałem, na pewno tego nie zrobię, wyjadę z Warszawy, może za granicę, ale no nie zmusisz mnie do tego. I wiedziałem, że przegram, bo z dyrygentem się nie wygra. I rzeczywiście nacisk był taki, włączono jego żonę, ona włączyła moją żonę.
No i ja w końcu zrozpaczony wyszedłem na tą estradę na Nowy Rok i musiałem coś tam zapowiadać, a tu na sali widzę, że siedzi Gustaw Holoubek. No przecież to on powinien zapowiadać, nie ja, i jak ja przy nim wyglądam. No ale zrobiłem to dość niezdarnie, przyznawałem się publiczności, że robię to pod presją, że to nie ja się tu wepchnąłem na tą estradę, że nie mogę się doczekać momentu, kiedy zejdę zza kulisy i już będę mógł słuchać muzyki, ale nie opowiadać Państwu dowcipów. No i dzięki temu to się dosyć podobało. Ale wtedy właśnie, po czym się ta historia powtórzyła i zapowiadałem bardzo wiele koncertów w Warszawie, potem w Poznaniu, potem kiedyś w innych miastach też mi się zdarzyło, w Kielcach pamiętam kiedyś zapowiadałem koncert. No jest to taka perwersyjna przyjemność, bo za cenę słuchania muzyki muszę niestety wychodzić na estradę. Opowiadam o tym dlatego, że na którymś z tych koncertów zdarzyło się to rzeczywiście, że pojawiło się nagłe zastępstwo, że ktoś za kogoś miał zaśpiewać. No i była to szansa życia dla śpiewaka z prowincji, bo ten śpiewak przewidziany na afiszu dostał też w ostatniej chwili, to był taki łańcuszek zastępstw, gdzieś w Wiedniu na którymś z poważnych koncertów noworocznych też dostał angażment, więc poprosił, żeby go zwolniono tu w Polsce i tak się stało. No i ja się przyjrzałem troszkę tej historii. Usłyszałem rozmowę dyrektora Korda, dyrygenta, z tymże właśnie tenorem i pomyślałem, że to jest właściwie świetna historia, jeśli ją złączyć z drugą historią, która zupełnie z innych źródeł pochodzi. Kiedyś mieszkałem w Zurichu w hotelu i przechodząc codziennie przez trawnik, już chyba do teatru czy do opery, już nie pamiętam, co ja tam robiłem. W każdym razie mijałem, razem pamiętam ze Sławkiem Idziakiem, który jest takim urodzonym żartownisiem i czasem szydercą, mijaliśmy taką koparkę, która kopała taki wąski rów do położenia kabla i ta koparka była w rękach jakiegoś człowieka, który miał taką twarz, co to wiadomo, że zaraz coś spsoci, że to niemożliwe, żeby czegoś nie było. I tak żeśmy sobie rozmawiali. To był jakiś gastarbeiter w Szwajcarii. I tak Sławek co chwilę żartował, <laughs> zobaczysz, on coś zmaluje. I wykrakał, <laughs> dlatego że ta koparka zerwała kabel, który prowadził prąd do hotelu. I nagle okazało się, że hotel jest ciemny, windy nie chodzą, restauracja nie działa, wszędzie świece, a jeszcze w hotelu odbywał się jakiś kongres w tym czasie i to był właśnie kongres na temat komunikacji. No więc zaśmiewaliśmy się zupełnie z tego, jak ci panowie od komunikacji nie mogą się porozumieć, jak im wyłączono prąd. I to tyle. Ale postać tego operatora koparki <laughs> wydawała mi się bardzo, bardzo takim dobrym natchnieniem. Pomyślałem, ja to połączę jedno z drugim i zrobimy wtedy historię o kimś, kto dokonał szlachetnego czynu. Bo to jest coś, co mnie zawsze intryguje.
Jak nie dokonamy czasem szlachetnego czynu, to potem gryzie nas sumienie, że komuś trzeba było pomóc, trzeba było podwieźć kogoś, trzeba było komuś podnieść jakąś walizkę, jakiejś kobiecie. No, dziesiątki takich sytuacji, które jakby określają nasz stosunek do świata. I czasem jak nie podołamy sytuacji, to mamy słusznie wyrzuty sumienia. I ja tutaj pomyślałem, że to połączę wszystko w jedno. I wymyśliłem taką historię, że pani, stara pani ma pieska, piesek zachorował, trzeba go zawieźć do przychodni, a tutaj wstrętna deszczowa pogoda i sąsiad, który wynajął na parę dni pokój i który ma samochód. No i oczywiście staruszka prosi sąsiada, żebym podwiózł ją z pieskiem. On próbuje zamówić taksówkę, taksówka nie chce wziąć pieska i w końcu okazuje się, że piesek zostaje uratowany, ale tenor, który wynajął ten pokój obok, się zaziębił i nie będzie mógł zaśpiewać. I ta szansa życia, która błysnęła, nagle się rozpadła. No i o tym jest ta historia. O tym, że dobre czyny wcale nie muszą być nagrodzone. O tym się zresztą mówi dokładnie w filmie. Ale na końcu jest już taki żart tylko, że właśnie koparka, która kopie gdzieś coś niedaleko, zerwała kabel i koncert się nie odbędzie i nie wyjdzie na jaw to, że tenor był niedysponowany i trzeba było jego wyjąć z programu. Taka jest mniej więcej budowa tego tenora. Zagrał, no tak jak w życiu śpiewał w Filharmonii pan Laszczkowski, świetny, świetny tenor i świetny kontrtenor. No i tak, a pan Kort zagrał sam siebie, to był mój odwet. Powiedziałem Kazimierzu, tyś mnie zmusił do występów wbrew mojej woli. Ja wiem, że ty nie chcesz wystąpić w filmie, ale wystąpisz, powiedziałem. I on zrozumiał, że reżyserzy to są też despoci i już nie walczył ze mną później. Ale część dialogów o karierze, o tym, że kariera to są, jak on sam mówi, to są karty w grze, ale trzeba umieć nimi grać. Jak ktoś ma karty, a źle gra, to przegra życie. A czasem ktoś ma marne karty, a potrafi to wygrać, bo gra dobrze, uważnie, kompetentnie. I to on cytował różnych śpiewaków, z którymi się zetknął, a w końcu był dyrygentem i w Metropolitan, i w La Scali, więc naprawdę na najwyższych światowych scenach zdobył to doświadczenie i wiedział dobrze, jak ludzie sztuki gospodarują swoim życiem, talentem, jak niektórzy potrafią z tego talentu wycisnąć pewne maksimum, a jak inni potrafią go zmarnować. No mówiąc prawdę, cytował jedno nazwisko, które dla mnie jest do dziś dnia bolesne. To jest nasz bas Bernard Ładysz, który miał głos, który go kwalifikował do wielkiej światowej kariery.
A on nie bardzo chciał tą karierę zrobić. Jego tak cieszyła popularność tu w Polsce, że nie chciało mu się naprawdę. Śpiewał z Marią Callas, miał jedno nagranie. Ona była nim zachwycona też, powiedziała, to fenomenalny głos, takiego się łatwo nie znajdzie. A on wrócił do Polski i został troszkę w zaścianku, tak mu było lepiej. To jest oczywiście też przegrana na własne życzenie, więc właściwie nie przegrana, tylko taki wybór. Ale na ogół wszyscy młodzi startują z nadzieją tego sukcesu. No a ja z kolei też uporczywie powtarzam, można mieć udane życie, niekoniecznie trzeba mieć sukces. No ale w sztuce sukces dobrze mieć, nie ma dwóch zdań.